Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Żupińska Puszcza, dziesiątego październik dwa tysiące trzynastego. Dzisiaj kilka słów na temat wielki przepływ energii. Wow, to co się wczoraj działo w Poznaniu, to spotkanie z tym fantastycznym człowiekiem, z tym niezwykłym, z tym wielkiej klasy światowym liderem, jakim jest Kelly Olsen, było naprawdę cudowne. To było wspaniałe spotkanie wielkiego profesjonalisty, człowieka, który doskonale wie, czym się zajmuje, doskonale wie, jak wygląda cała koncepcja, którą współtworzy z czwórką innych założycieli. To spotkanie było naprawdę spotkaniem, które dało tak wiele dobrej energii, tak wiele siły, tak wiele wspaniałego, takiego nowego spojrzenia, nowego nastawienia, że trudno wręcz o tym powiedzieć. Naprawdę, trudno to, trudno to opisać. To był wielki przepływ energii, pozytywnej, dobrej, wspaniałej energii, która jest w stanie pomóc budować dalej to przedsięwzięcie, budować je naprawdę na wielką skalę. I to jest piękne, to jest wspaniałe, to jest naprawdę wspaniała sprawa. Pamiętaj, ilekroć będziesz miał szansę jechać na... Ilekroć będziesz słyszał o spotkaniach, o, o przyjeździe ludzi, którzy są motywatorami, są twórcami wielkich przedsięwzięć, ludzi, od których naprawdę można się uczyć. Nigdy nie odpuść sobie takiej możliwości, takiej szansy spotkania się z nimi. Nie odpuść sobie nigdy tego, dlatego że to są te momenty, to są te chwile, w których nasze życie zmienia się niesamowicie. To są te momenty, w których zaczynamy rozumieć wiele rzeczy. To jest, to są te momenty, w których ta, te, te klocki, które gdzieś tam po drodze zbieramy w tym życiu, naraz się układają, naraz się to wszystko ustawia, nabierają swojej kolejności, wagi, priorytetów. To jest tak bardzo, bardzo, bardzo ważne. To był wielki przepływ energii. Wielki, niesamowity. Do zobaczenia jutro. Hej.